Magda Bochenek, witam Państwa ponownie na antenie Radia Nadzieja. Teraz moim i Państwa gościem jest Ewa Grabowicz, dyrektor oddziału Hexabank w Wiźnie. Witam Panią, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak chciałam powiedzieć, że na koniec zostawiliśmy te nieszczęsne finanse niestety. Tutaj dużo o rolnictwie, dużo o kulturze, turystyce, a Panią zostawili mi na koniec. Pani Ewo, jak jest z tym frankiem? Na jakiej wysokości już jest?
No, notowania dzisiejsze mówią tutaj o wartości franka pięć sześćdziesiąt siedem.
pięć sześćdziesiąt siedem?
pięć sześćdziesiąt siedem, tak.
Aż tak wysoko?
Aż tak wysoko. A, przepraszam, trzy, trzy sześćdziesiąt siedem, tak, pomyłka, tak, trzy sześćdziesiąt siedem.
Niemożliwe. No właśnie, tak. Powiem szczerze, że przez chwilę zatrzymało mi się serce i myślę, że nie wszyscy, i niektórym naszym słuchaczom, którzy...
To chyba też, to chyba też stres tutaj niewielki z mojej strony.
No właśnie, proszę powiedzieć, duży, dużo jest niepokoju związanego z frankiem tutaj właśnie wśród społeczności tutaj mieszkającej.
Społeczności, to znaczy tak, nasz bank, nasz bank udziela wyłącznie kredytów złotowych, także raczej no, spłacalność tych kredytów jest bardzo dobra.
Dużo jest osób, które właśnie mają kredyty w frankach. Mhm. Mhm.
I tutaj muszę też nadmienić, że udział kredytów zagrożonych w ogólnym obligu kredytowym wynosi tylko jeden przecinek siedemdziesiąt dwa, porównując to do średniej w, w branży tutaj banków spółdzielczych zrzeszonych w banku B P S, gdzie ta średnia wynosi w granicach pięciu procent, czyli no, to jest niewielki udział tych kredytów.
Mhm. Czyli tutaj to potwierdza, że spłacalność kredytów w złotówkach jest teraz większa.
No wydaje mi się, że, że ci, którzy tam, prawda, zarabiają w złotówkach, powinni też brać no, kredyty złotowe.
Mhm. Mhm. Czyli można powiedzieć, że nasza waluta jest bardziej pewna?
No może wtedy rolnicy jakby przy, przy zaciąganiu kredytów we frankach szwajcarskich, no ma, mi się wydaje, że tutaj niektórzy nie brali jakby ryzyka związanego z tym, że ta waluta może podrożeć.
Jak mo- tak, że może pójść w górę.
Dlatego tak.
A od tego progu takiego, ile po, już frank podrożał mniej więcej? Ile był najniższy? Pamięta pani, jakie notowania były najniższe franka? Właśnie wtedy chyba ludzie najbardziej brali te kredyty, prawda?
No wie pani, że, że, że nie za bardzo.
Już za, za bardzo, może da, za dawno, prawda?
Za dawno. Tak, wiem, że chyba takie też najwyższe notowanie to było w dwa tysiące ósmym roku, a później coraz tak.
Mhm. Coraz wyżej. Jak pani teraz obserwuje tutaj rolników, dużo dotacji dostają z Unii Europejskiej. Czy te kredyty, co banki teraz mogą zaproponować rolnikom? Czy kredyty są tak samo wysoko obwarowane jak kredyty konsolidacyjne właśnie dla zwykłych mieszkańców, dla rolników? Czy jednak pozwala to im zaciągać te kredyty na niewysokich procentach?
To znaczy tak, w naszej ofercie kredytowej mamy kredyty udzielane z dopłatą Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. I tutaj oprocentowanie dla klienta wynosi od dwóch procent do trzech i ośmiu dziesiątych procent, w zależności od tego, z jakiej linii
No właśnie, na co mogą to być kredyty?
kredyt, tak. Czyli to są kredyty na urządzanie gospodarstwa, na utworzenie gospo-, gospodarstwa, czyli na zakup maszyn, urządzeń rolniczych, na zakup ziemi, na budowę obór, no, stodół i tym podobne.
Mhm. Czy duże jest właśnie zainteresowanie, czy raczej w momencie, kiedy rolnicy dostają te dopłaty, jednak to zainteresowanie kredytami spadło?
To znaczy nie, no tutaj my cały czas obserwujemy wzrost obliga kredytowego i tutaj na koniec dwa tysiące dziesiątego roku obligo kredytowe wynosiło sto dwadzieścia sześć milionów, w tej chwili to jest sto pięćdziesiąt cztery miliony. Oczywiście tutaj udział kredytów preferencyjnych w ogólnym obligu kredytowym banku wynosi czterdzieści dwa procent.
Mhm.
Jest to mniej niż kilka lat temu, gdzie jeszcze no, udział kredytów w ogóle rolniczych w ogólnym obligu kredytowym wynosił siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt procent.
Mhm.
W tej chwili to te kredyty rolnicze to już jest na poziomie, no, kredyty preferencyjne na poziomie czterdziestu dwóch procent, czyli one, czyli one jakby tutaj spadają.
Mhm.
No, są tutaj jeszcze tak zwane kredyty pomostowe, gdzie, gdzie jest jakby boom na te kredyty w ostatnich kilku latach, czyli to też kredyty są z dotacją Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i one są jakby niżej oprocentowane w stosunku do innych kredytów komercyjnych i tutaj jakby agencja ym, pomaga rolnikom w formie takiej dotacji, czyli tam do wysokości nawet sześćdziesiąt procent te tak inwestycji tutaj są zwracane te koszty.
Mhm. Mhm. Inwestycji, poczynionej inwestycji. Mhm. A pani na pewno obserwuje, bądź nie obserwuje, czy rolnicy mają problem ze spłacaniem właśnie swoich długów, czy jednak nasze rolnictwo jest na dobrym poziomie i opłacalne?
No mówię, że w naszym banku, jeżeli chodzi o nasz bank, to mówię, ten niski wskaźnik kredytów zagrożonych, prawda?
Mhm.
I także no, suma kredytów zagrożonych w obligu kredytowym jest y, niska, bo wynosi tylko dwa miliony trzydzieści osiem tysięcy.
Mhm.
Także my tutaj na naszym terenie no, nie obserwujemy aż takich y, problemów dużych ze spłacalnością kredytów.
Mhm.
No jeżeli to są jakieś y, opóźnienia, no to opóźnienia, które no tam wynoszą do miesiąca czasu i tak dalej.
Mhm. Spowodować, tak. Mhm. Czyli nie opłaca się być rolnikiem, pani Ewo.
No wydaje mi się, że tak.
Mhm. A pani mieszka tutaj na tym terenie, czy na tym terenie?
No tak, na tym terenie, tak, tak.
Dzisiaj od samego rana właśnie zwiedzamy Wiznę. Bardzo dużo ciekawych historii, turystyki. Fajnie tutaj się mieszka.
Mhm. Znaczy ja na przykład związana jestem z tym środowiskiem i osobiście wieś bardzo lubię, ciszę, spokój, także to zależy od indywidualnych preferencji.
Mhm. Czyli jak państwo potrzebujecie właśnie tego spokoju, tej ciszy, to zachęcamy do Wizny. My już niestety nasze terenowe studio Radia Nadzieja będziemy tutaj składać.
Zapraszam.
Żegnamy się właśnie z panią Ewą Grabowicz, dyrektor oddziału w Wiźnie Hexabank. Dziękuję pani bardzo, że była pani naszym ostatnim gościem na podsumowanie tego Franka, żeśmy tutaj troszkę, no niestety znowu się zmartwili, no ale <laughs> miejmy nadzieję, że to potrwa już niedługo.
Dziękuję również. No tak.
Dziękujemy bardzo za Państwu, że byliście Państwo od rana z nami. Przypomnę, rano jako gościem dnia był Zbigniew Sokołowski, wójt gminy Wizna. Później Ludwik Zalewski przypomniał nam troszeczkę historii, ponieważ tutaj od poniedziałku i wczoraj zostały ekshumowane zwłoki kapitana Raginisa i to troszeczkę właśnie tej żywej le- lekcji historii. Teraz moim Państwa gościem, jak już mówiłam, była pani Ewa Grabowicz. Dobrze mówię, pani Ewo? Dobrze. Dziękujemy serdecznie. Do usłyszenia za tydzień. Za tydzień jesteśmy w Andrzejewie. Tam od dziewiątej już na naszej antenie będziemy. Do usłyszenia.